Podobasz mi się taka, jaka jesteś, księżniczko Barwie. Niełatwo mi będzie zdobyć twe delikatne serce, choć chciałabym śpiewać wszystkimi głosami, cóż, daleko mi do ideału. Ale piszę słowa serca, bo ty w nim mieszkasz. Wypłakuję łzy z mych oczu jak małe wodospady. Moim jedynym marzeniem jest z tobą zostać. Chciałabym teraz z tobą w niebie spędzać czas, latając na chmurach. Widzę światło bramy i tłum aniołów śpiewających parę. Tylko ty i ja ogniem płonie moje serce. Przy tobie jesteś wspaniała, grasz na harfie idealnie. Kocham cię ponad wszystko, bo jesteś moim światem. Nie potrzebuję twoich pieniędzy, zapłać mi miłością. Każda chwila z tobą jest jak sen, kochanie. Zrobię wszystko, by uszczęśliwić cię. Kocham cię, że przynosi mi spokój. Szeptem powiem ci, spełnię każde twoje marzenie, nawet nierealne, skarbie. Wszystko mogę osiągnąć, byś była uśmiechnięta. Spędzić resztę życia z tobą chcę. Wiek to tylko liczba, więc dowód schowaj w kieszeni. Dla mnie jesteś najmłodsza na świecie. Potem na skrzydłach otulę cię. W drodze do domu pożegnamy się pocałunkiem. To początek wyjątkowej miłości na pierwszym miejscu. Całujesz tak, że odratuje, strzeliłeś mi w serce piorunem. Do widzenia, skarbie, to znaczy chciałam powiedzieć do widzenia, kochanie. Bo tylko z tobą chcę być, chcę za nią tęsknić, chcę marzyć o naszych wspólnych planach i mieć dużo twoich zdjęć. By płakać, by widzieć twą przepiękną twarz. Kocham cię, uzależniłaś mnie, kochanie. Z wspólnych nocy budzić się w dzień, szepcząc, kocham cię. Tylko z tobą mogę być tą kobietą, która uśmiech na twarzy pojawia mi. Chcę twoje zdjęcia przytulać do piersi, czuć ogień, uwierz mi. Kolejny rozdział książki napiszę w słowach, uczucie opiszę. Byłaś moją jedyną przy tobie. Czułam się jak w niebie, brakuje mi ciebie. Każda część mnie należy do ciebie, każda część mnie pragnie twej miłości. Chcę się przy tobie budzić, od twego boku widać nowy dzień. Spoglądając w oczy, kochanie jesteś. Kocham nasze spotkanie. Chciałabym każdą chwilę spędzać z tobą. Jesteś piękna, dobra i szczera kobieta ideał.
Jesteś zajebista. Z tobą spędzić chcę wszystkie lata. Jesteś taka perfekcyjna. Co to za dziewczyna? Marzę o tobie, za tobą na koniec świata. Na każdy kraj, na każdą wyspę. Dziewczyno, tylko bądź przy mnie. Wspólne noce w krainie humoru i lesbijki okradają się za nami. Będziemy nawzajem podrywać ciebie do mnie. I odbył się nasz najpiękniejszy dzień. Ceremonia ślubu teraz. Czekamy na noc poślubną. Chcę być twoją na nieśmiertelność, wieczność, wieki dłużej, ponieważ życie, by tobą się nacieszyć, jest za krótkie. Marzę o tobie, niech nasza miłość trwa nieskończenie. Nie obchodzi mnie, że masz dużo więcej lat. Teraz piszę to, co czuję. Przyrzekam, że kocham cię ponad wszystko. Jeszcze w żadnej dziewczynie nie zakochałem się tak jak w tobie, urocza kobieta. Twoje płaskie ciało podnosi temperaturę, ponieważ ty jesteś ideałem. Bo z tobą chcę być, chcę za tobą, za nią tęsknić. Chcę marzyć o naszych wspólnych planach i mieć dużo twoich zdjęć. Popłakać, by widzieć twą przepiękną twarz. Kocham cię, uzależniłaś mnie, kochanie. Wspólnych nocy budzić się w dzień, szepcząc kocham cię, tylko z tobą mogę być. Tą kobietą, która uśmiech na twarzy pojawia mi. Z twoich zdjęć przytulać do piersi, czuć ogień. Uwierz mi. <laughs>